No witam Was bardzo serdecznie. Tak, teraz kilka informacji. Rozpoczynam właśnie od mapy z prostego względu, że <clears throat> po prostu materiał, który zobaczycie, jest z różnych miejsc, jako że trochę się przemieszczałem przez ostatni czas i dlatego chciałem Wam po prostu pokazać, no właśnie, pokazać, gdzie byłem, co widziałem i przede wszystkim materiały związane z koleją, czy też infrastrukturą kolejową właśnie tutaj w Kanadzie. Nie jeździłem po żadnych sklepach, nie było na to czasu, ale były inne atrakcje. Pierwsza rzecz, do której się udałem, to były wodospady. Zresztą nie ostatnie, które chcę odwiedzić. Jest ich tutaj, jak widzicie, całkiem sporo w tym rejonie. Wszystkie te drzewka właśnie to są wodospady. Byłem przy tak zwanym Tews Falls, więc tutaj w tym miejscu już klikam, pokazuję. Tak to wygląda ten wodospad. Akurat latem raczej wygląda na wyschniętego. Tu już pokazuję, jak to było daleko trzeba dojechać. Oczywiście trasa była absolutnie ta, choć jest ona troszeczkę może zakorkowana, ale generalnie nie było tak źle. Wracamy do wodospadów. Wracamy do wodospadów. Do zdjęć tutaj właśnie z wodospadów. Tak to wygląda. Bardzo fajnie. Rzeczywiście dość fajnie. Wrażenie dobre, no ale niestety latem tutaj raczej nie ma dobrych materiałów zdjęciowych tego wodospadu. Ale to nie wodospad jest tutaj najistotniejszy. Istotne jest tutaj to, co mamy wokół, a mianowicie nitka kolejowa, która oplata właśnie te skały, z których właśnie ciecze woda. I zaraz Wam po prostu pokażę, gdzie udało mi się zrobić właśnie dobry materiał, krótki, zupełnie przypadkowo. A więc tutaj mamy Tews Falls, troszeczkę Powiększymy tą rzeczywistość. Już tutaj powiększam i sobie postawię, zaraz może inaczej tutaj. Nie pokazuje nam mapa niestety zbytnio trasy kolejowej, która tutaj przebiega. Muszę spróbować popatrzeć i zorientować. Jest. Pokazuję. Tutaj mamy Tews Falls, czyli tutaj, o którym wspominałem. Natomiast trasa kolejowa jest tutaj poniżej. Widać właśnie wspinającą się trasę numer, jest trasa numer 8, trasa właśnie drogowa tutaj, a natomiast tutaj mamy szlak kolejowy, który zaraz spróbujemy bardziej satelitarnie Wam to pokazać. Tews Falls i co się stało? Generalnie jest tutaj taka trasa z Tews Falls do Dundas Peak, czyli do tego miejsca. I tutaj można dojść i zrobić sobie kółko. Niestety ja zszedłem na sam dół. O właśnie tutaj do Witherspoon Park, czyli tutaj zszedłem po tej stronie toru. Właśnie. I gdzieś mniej więcej tutaj w tym miejscu, o tutaj w tym miejscu udało mi się nakręcić pierwszy materiał krótki. Nie zdążyłem zejść do samych torów, byłem tak troszeczkę wyżej, ale uważam, że i tak jest fajnie, jest kilkuminutowy film. Niestety bateria mi się wyczerpała i nie mogłem nagrać całego składu, ale miał przynajmniej ze 100 wagonów i ciągnęły go dwie lokomotywy Canadian National Railways. Było to rzeczywiście fajne. Także to było takie moje tutaj, taka moja wędrówka. Kolejna rzecz, no to później też tak się zdarzyło, że udało się udać do Montrealu. Cóż, do Montrealu jest kawał drogi, to fakt. No 6 godzin, 6 godzin jazdy, tak jak to widać na mapie, ale naprawdę warto, dlatego że nie wiem, czy będę w stanie dokładnie pokazać wieczorową porą, kiedy udało się już właśnie dojechać do do Montrealu. Udało nam się trafić właśnie na przejeżdżający pociąg nocą z tymi charakterystycznymi podwójnymi kontenerami, czyli piętrowymi kontenerami, inaczej mówiąc. Popróbuję tutaj znaleźć, <clears throat> przepraszam, ten przejazd dokładnie, który właśnie żeśmy nagrywali, ale nie potrafię w tej chwili go znaleźć. W każdym razie to jest drugi krótki bardzo film, który tam się pojawia. Później tak w przerywniku pokażę Wam krótki film też taki krajoznawczy, w jakimś sensie związany oczywiście z koleją. Już tutaj chciałem pokazać jeszcze jedną, bardzo ważną rzecz, czyli montrealskie wodospady. I tam jest też ciekawy most właśnie kolejowy. Także to zobaczycie też na kolejnym z rzędu materiale. Później będzie tam jeszcze kilka ciekawych zdjęć z samego Montrealu, jeśli chodzi o mosty kolejowo-drogowe. I to, co ostatnia taka ciekawostka, to jest ciekawostka z Quebecu. Z Quebecu. I no, pokazuję odległości. Tu właściwie musiałbym bardziej Montreal pokazać trasę z Montrealu, no bo z Montrealu do Quebecu też jest całkiem sporo. No, ze względu na korki to nawet wychodziło mniej więcej, bym powiedział, 4 godziny, a nie 3, jak tu podaję, ale w Quebecu udało się mi nagrać, tylko tam gdzieś pojawia się twarz kolegi, ale to nieistotne. Natomiast tak zwany elewator, czyli poziomy taki po skarpie, ciekawy, znaczy którym można się przemieszczać na górny Quebec z tej starej części. Także to też taka ciekawostka, bym powiedział, filmowa.
No i w zasadzie tyle, jeśli chodzi o materiał. Po prostu jest go trochę dużo, jeśli chodzi o, może nie objętość, ale rozbieg, znaczy nie rozbieg, tylko rozrzut odległościowy. Dlatego krótki ten wstęp po prostu zrobiłem i po prostu pokażę Wam zaraz ten materiał krótki filmowy, który gdzieś tam udało mi się zebrać przez ten czas, bo było trochę go za mało, więc poczekałem, aż się troszkę tego materiału zbierze. No, trochę teraz tempo życia przyspieszyło tutaj i rzeczywiście no, nie ma takiego czasu, żeby tylko specjalnie gdzieś tam polować na pociągi, ale myślę, że jakiś materiał w miarę no, różnorodny i ciekawy powstał, więc życzę miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Kolejowy Dundas. Pięknie, proszę Państwa. Jaki tu jest, musi być promień podjazdu i zjazdu, to jest niesamowite. I piękna przyroda, cudowna przyroda wokoło.
Ah ouais, 5, 7, tu peux faire, on va faire Comment faire, c'est tout. Le 24, c'est la semaine prochaine. C'est dimanche. Ben, tu l'as eu quand? Bon, ben, t'as 30 jours. Ben oui. Ben oui. OK, bye. Bye.
Hein?
Ben oui.